Pamiętacie, jak mówiłem o tym dziesiątym odcinku? Mój kolega zwykle spóźnił się, jak co godzinę. Ale pamiętacie o tym dziesiątym odcinku? To nie jest nieważne, o teraz jest wiosna. To zimie, a zimie szybciej noc była. I ten. Niekiedy chyba będzie musiał być cień, ale tak wieczorem tak trochę. Bo ja teraz właśnie. Co tak długo można na ciebie czekać, wiem?
A co? Wiem, to co. Która jest godzina?
Poza godzina.
dziesięć minut, jak zwykle. Nie wyszedłem.
Ale ja mam trzydzieści minut, trzy, ja mam trzydzieści minut. trzydzieści pięć ogólnie. A minut.
Dobra, to co robimy? Nagrywamy, kurde.
Już nagrywa nic.
Gdzie? No. Patrzcie, to tam coś lata, to jest grawitacja, to jest bardzo podejrzane.
Nie wiem, co dzisiaj możemy robić. Nie mam nocy, nie ma co robić.
No, a wiesz, że w wakacje będziemy...
Co się odwaliło dzisiaj na górce?
Nic.
Ale na tamtej. No, zadzwonię do Kaspra. Się spytałem, co się odwaliło na górce, a wtedy ty dzwoniłeś.
Tak, no. Nie, nie twoja sprawa. Trzeba, trzeba było.
Ale ja nie na cicho, bo byli moi rodzice. Obok.
Dobra. Gdzie ostatni raz widzieliśmy tego demona? Ostatni raz go widzieliśmy tam.
Kogo?
Na boisku tego demona.
Ale gadaj, co się stało na górce!
Umieraliśmy, ginęliśmy.
No ale naprawdę.
To była trzecia wojna światowa.
No mów, co się stało, będzie ciekawe dla, dla, dla widzów.
Nie możesz to powiedzieć. To też mam powiedzieć.
W sumie ja nie pamiętam już tego. Ty byłeś i znasz zdarzenia, ja nie znam.
No tyle rzeczy, że nie pamiętam.
Chyba, a chyba szybko. To było na śli śliwę.
Więc dzisiaj co możemy zrobić?
Mogę nagrywać. <laughs>
Będziemy leżakować.
Ja co mogę ci robić? Ro mogę ci zrobić. <laughs>
Pa.
No co? Przecież żartowałem z tym. Ja już wiem, co nagramy.
O, kamień!
Co jest?
Co jest?
Ja wiem, co zrobimy. Chodź.
Zrobię wiatr.
Chodź. Mamy legendarne miejsce.
Nie. Co ty chcesz zrobić?
O, legendarne miejsce. Wow.
O nie, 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 nie. Nie.
O kurwa! Mayday! Mayday!
To serio ślisko.
No nie, nie, ja nie chcę się tulać. Synek! Gdzie jesteś? Nie. Nie! Zapamiętajcie mnie! Kurwa! O moja kurwa!
<laughs> Balon się jeszcze.
A,
Uratowałem cię przed kamieniem?
pomocy! Pomocy!
Biedny tyle.
Moja głowa! Co się dzieje?
Oni go coś opętało.
O Jezus. Matka nie zabije.
Jezu, jak
Dlaczego nie ratowałeś mnie?
Pomogłam ci i bałeś się z kamienia prawie. Gdyby tutaj znalazłem diament.
No. A czego to jest w ogóle spray? Nie było nas jeden, dwa dni.
Nie wiem, ale to było
A jeszcze spraye są.
trzy dni. Sprawdzałem cztery dni raczej.
No dobra, cztery dni, no to trzeba posprzątać.
Nie było nas, mnie nie było w ogóle pięć godzin. Czekaj, nie było mnie na górce trzy godziny temu. Byłem ostatni raz.
Ech.
Cztery godziny temu.
Kurwa ty. Chce mi się teraz żygać.
No, no to mówię, nie rób tak.
Ale ja się stoczyłem. Ja to się zawróciłem, to bym się stoczyłem.
Nie moja wina.
To, to nie moja wina, to jest, to jest legendarne miejsce.
Czekaj, czekaj, jeszcze trzeba.
Teraz się nie stulasz.
Stój tutaj, stój tutaj, stój tutaj.
Nie. Nie chcę mi się znowu żygać. Ty stań, ty, i się ty kręć.
Czekaj, czekaj, czekaj. Trzy, dwa, trzy.
Teraz sam, jak tu wejdziesz, to będzie się tu tulać. Wejdź tam, będzie się teraz tulać. Zobacz, jak, jakie to uczucie jest.
Nie wiem, jakie to uczucie. Ja to się turlałem już milion razy. Nie pytaj dlaczego.
Jestem za grami, zaraz. Ej, daj!
O!
A, ja żyję.
On, wiesz, że...
Co robisz? Nie, nie, nie chcę się toczyć, ratuj! Synek, ratuj! Nie, nie, stulam się bardziej. Widzowie, zapamiętajcie! Nie, zapamiętajcie jego!
On ginie!
Nie!
Nie!
A, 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 ale szybko!
Nie!
Kurwa!
Trzymam się.
A, O, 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 co, dlaczego wszystko do góry nogami?
Weź nogę włóż do kół. No bo ty jesteś halo, widzisz mnie?
Co się dzieje?
Zamknij oczy.
O, tutaj się martwi.
Pomasz ładnie.
Dlaczego budynek jest do góry nogami?
Dobra, walę ci w brzuch.
Dlaczego? Z... Właśnie tak sobie widzę teraz. Zobacz, jak ja widzę.
Normalnie.
Zobacz sobie teraz z kamery.
No normalnie to jest.
Nie widzisz?
Normalnie w ta kamerze.
U mnie jest, <laughs> u mnie jest inaczej. U, u mnie to jest osiem... Co jest? zero, jeden, dwa, trzy,
Nie ma nawet dwójki.
pięć, sześć, siedem.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, siedem minut!
Kurw, nie mogę się... Ty skąd ty widziałeś? Jest siedem, jest siedemdziesiąt przecież minut.
Siedem. No nie widać normalnie.
siedemdziesiąt. Przynajmniej sześć jest normalnie.
I moje małe danie.
Dziewięć
Co masz? Obrobujemy go jak lew.
i sześć. Przynajmniej sześć jest normalnie.
Coś tutaj ma? Nie ma.
Zostaw mnie!
Ja robię atak na bank.
<laughs> Moje jajka!
Mam... Yy,
O, o Jezus, jak ja nie...
zrób A, zrób A. A. Ale zrób A, takie nieskończone A.
A, a, zielone są... Przestań.
Co to, to było w twojej kieszeni? Obrałem ci.
A nie, to się...
Ej, wiesz, że sobie wpadłeś w kupę?
Oj. Jezus, jak dobrze.
Patrz,
Chcę mi się żygać, odsuń się.
Nie mam się bać? Nie, no.
Ja się gadę. Do tej, do tej dziury. Co to jest? Widzowie, chcecie tulać się?
Tak, tak, ja też chcę, ja też chcę.
No to się tulaj.
Co?
Tulaj się. E?
Ale ja nie chcę.
No przynajmniej zobacz to uczucie, no.
No ale ja wiem, jakie to uczucie.
Widzowie to są!
Ja, ja wpadłem stąd, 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 stąd.
Teraz zobaczę, jak to...
Jezus Maria, co zrobiłeś?
<laughs> Co się uda znowu.